Czego mężczyźni nienawidzą w związku, a co często niestety robią kobiety i jak to słyszę podczas moich sesji, jest to naprawdę ohydna manipulacja i mężczyźni bardzo tego nie lubią. Co to jest? Jest to, słuchajcie, taki case, kiedy kobieta omawia najbardziej intymne szczegóły swojej relacji z przyjaciółkami. Okazuje się, że przyjaciółki wiedzą dosłownie wszystko o tym, co się dzieje w tej relacji, włącznie ze szczegółami łóżkowymi, ale co więcej, kobieta nie tyle opowiada po prostu i chwali tego mężczyznę. Tu zupełnie chodzi o coś innego. Ona opowiada, jaki to jej mężczyzna jest beznadziejny, wręcz wyśmiewa się z niego do swoich koleżanek i pokazuje te najgorsze momenty, dziwnym trafem zapominając o tych pięknych chwilach i o tym, dlaczego ona wybrała tego mężczyznę, no bo jednak z nim jest, a traktuje go tak, że nikt nie chciałby w ten sposób być traktowany. No bo jeżeli kobieta mówi, no i on jest taki, a w łóżku to robi to i jest w ogóle beznadziejny i źle się zachowuje, tego mi nie przynosi, w ogóle to kiedyś to był taki, a teraz to głowa mała, najchętniej bym chciała, żeby nie przychodził do domu, to tak naprawdę kogo ona obraża? Ona nie obraża jego, ona obraża siebie, no bo jeżeli ty, kobieto, naśmiewasz się swojego faceta, jest ci z nim źle, nie pasuje ci to, jak on ciebie traktuje, to po co z nim jesteś? To jest prosty temat. Take it or leave it. Albo z nim jesteś i cieszysz się i jesteś szczęśliwa, a jeżeli ci nie pasuje, to po prostu odejdź. A jeżeli ty, mężczyzno, jesteś szykanowany przez swoją kobietę i jesteś traktowany w ten sposób, o którym mówię, to zapraszam Ciebie do mojego nowego e-booka Męska Moc, czyli jak odzyskać pewność siebie i budować trwałe, solidne relacje. Wraz z moim e-bookiem odzyskasz przede wszystkim szacunek do siebie i nauczysz się stawiać siebie w pozycji lidera w związku. Napisz w komentarzu Męska Moc, a dostaniesz link do e-booka.